Dzień dobry, nazywam się Joanna Nikel. Znajdujemy się w Domu bez Kantów na wystawie poświęconej zawołanym po imieniu Polakom zamordowanym przez Niemców za pomoc okazaną Żydom w czasie II wojny światowej. Aby lepiej zrozumieć wymiar bohaterskich decyzji zawołanych, musimy szerzej poznać okupacyjne realia panujące w Polsce i porównać je z rzeczywistością zachodniej Europy. Okres II wojny światowej był czasem terroru, strachu i wielkiego okrucieństwa dla wszystkich, którzy jej doświadczyli. Pomimo ciągłych represji ze strony niemieckich okupantów, nie brakowało postaw, które w dzisiejszych czasach zasługują na podziw, jak i również zachowań i czynów, za które zwykli ludzie zapłacili najwyższą cenę, stracili swoje życie. Problematyka sankcji karnych za pomoc Żydom w okupowanej przez Niemców Europie w czasie II wojny światowej to temat do tej pory pozostający na marginesie zainteresowań badawczych. Prawodawstwo obowiązujące w okupowanej przez Niemców Polsce jest ewenementem w skali Europy, podobnie jak represje i kary egzekwowane za udzielenie pomocy prześladowanym Żydom. Okupowana przez Niemców Polska stanowiła demograficzne centrum populacji żydowskiej oraz miejsce nazistowskich zbrodniczych eksperymentów w zakresie transformacji społecznej, w którym miały się zmaterializować nazistowskie ideologiczne slogany, takie m.in. jak Lebensraum, Volkssturmkampf czy Endlösung der Judenfrage. Na najwyższym szczeblu nazistowskiej władzy tak zwane ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej zostało świadomie przesądzone na konferencji w Wannsee w styczniu 1942 roku, choć Adolf Hitler jeszcze przed wybuchem II wojny światowej zapowiadał zniszczenie rasy żydowskiej w Europie. Liczebność społeczności żydowskiej na podbitych w wyniku niemieckiej agresji ziemiach Polski, jak i również usytuowanie z dala od przedwojennych granic Niemiec zadecydowały o lokalizacji niemieckich obozów zagłady, w których niemieccy okupanci zrealizowali plan eksterminacji milionów Żydów. Podczas hitlerowskiej okupacji w warszawskim getcie znajdowało się więcej Żydów niż w całej Francji, a w getcie łódzkim więcej niż w Holandii. Krakowska społeczność żydowska była liczniejsza niż we Włoszech, natomiast Węgry, Rumunię, Bułgarię, Jugosławię i Grecję zamieszkiwało w sumie mniej Żydów niż cztery dystrykty Generalnego Gubernatorstwa w chwili ich utworzenia jesienią 1939 roku. Mówiąc o liczebności i zagładzie europejskich Żydów, należy zdawać sobie sprawę z faktów, iż przed wybuchem II wojny światowej II Rzeczpospolitę zamieszkiwało 3 miliony Żydów. W 1930 roku tylko około 6% żydowskich mieszkańców Belgii było obywatelami tego kraju. Zdecydowana większość z nich przybyła z krajów Europy Wschodniej, a po 1933 roku także z III Rzeszy. Do 1943 roku w Belgii ukazało się tylko 18 antyżydowskich rozporządzeń. Mniejszość żydowska we Francji liczyła około pół miliona osób. Dzieliła się na tak zwanych starych Żydów francuskich, których było około 300 tysięcy. Drugą część stanowiła ostatnia fala uciekinierów z Niemiec po 1933 roku i ci, którzy pojawili się we Francji już po wybuchu II wojny światowej.
Byli to najczęściej bezpaństwowcy, którzy mieli tzw. paszport nansenowski. Holandię w 1939 roku zamieszkiwało około 140 tysięcy Żydów, z tego większość w miastach prowincji nadmorskich, w tym około 80 tysięcy w Amsterdamie. W 1933 roku w Niemczech zamieszkiwało około 520 tysięcy Żydów, a więc mniej niż 1% ludności kraju. Do 1939 roku w wyniku represji hitlerowskich kraj opuściło około 300 tysięcy osób. Społeczność żydowska w Danii liczyła około 7 tysięcy osób, doskonale zasymilowanych i zintegrowanych. Władze okupacyjne stosowały wobec nich politykę de facto neutralności. Oprócz dosłownie kilku oficerów gestapo, nikt z Niemców aktywnie nie angażował się przeciwko Żydom i pomagającym im osobom. Była to sytuacja nie do porównania z rzeczywistością w okupowanej Polsce. Niemieccy okupanci wprowadzili w życie wiele rozporządzeń dyskryminujących i upokarzających Żydów, mających na cele zanegowanie ich pozycji politycznej i ekonomicznej, dehumanizację, a w dalszej perspektywie ich zagładę. Ludność żydowską przesiedlono z terenów wcielonych do Rzeszy na teren generalnego gubernatorstwa. Bezwzględnie egzekwowano przymus pracy, tworząc obozy pracy niewolniczej, w których masowo wyniszczano więźniów. Kara śmierci groziła Żydom m.in. za opuszczenie getta, nielegalny zakup żywności, brak opaski na ramieniu czy korzystanie z publicznych środków transportu. Niemiec, który bez powodu zabił Żyda, nie był pociągany do odpowiedzialności karnej. Analizując przebieg okupacji niemieckiej, możemy zaobserwować drastyczne zaostrzenie sankcji za pomoc uciekinierom żydowskim, od kary śmierci dla tzw. sprawców, poprzez pokazowe egzekucje wraz z całymi rodzinami do wielkich akcji pacyfikacyjnych. W tym miejscu należy postawić fundamentalne pytanie, dlaczego, z czego ta radykalizacja kar wynikała? Niemcy zaczęli stosować karę śmierci na terenach okupowanej Polski, bo po 2 latach obserwowania zachowań Polaków zauważyli, że społeczeństwo nagminnie nie wykonuje poleceń władz okupacyjnych i współpracuje ze swoimi żydowskimi współobywatelami. Na terenie okupowanej Polski Niemcy stosowali najbrutalniejsze metody represji wobec osób pomagających Żydom. Generalne Gubernatorstwo było jedynym obszarem, na którym wydano specjalne rozporządzenia sankcjonujące karę śmierci za pomoc Żydom, ale wykonywano ją także na innych terenach okupowanych przez III Rzeszę. Na wschodnich ziemiach okupowanej II Rzeczpospolitej oraz na zajętych przez Niemców obszarach Związku Sowieckiego za pomaganie Żydom również groziła kara śmierci. Polacy są najliczniejszą grupą uhonorowanych Medalem Sprawiedliwych wśród Narodów Świata, nadawanym przez Izraelski Instytut Yad Vashem. Wyróżniono w nim ponad 7 tysięcy obywateli Polski, co stanowi niemal 1/4 wszystkich odznaczonych. Dokładne dane są bardzo trudne do ustalenia, ponieważ niejednokrotnie w uratowanie jednej osoby było zaangażowanych kilkudziesięciu Polaków, a czasem jedna osoba ratowała kilkudziesięciu Żydów. Dla Niemców w czasie okupacji życie Polaków było niewiele warte. Tymczasem to właśnie wśród Polaków znajdowały się tysiące osób, które poniosły śmierć za pomoc prześladowanej ludności żydowskiej.